Godne, ale i zgodne. To jest przesłanie i to jest zobowiązanie. Ja pamiętam wiele naszych spotkań tutaj z tej ziemi, gdzie już wtedy apelowaliście. Trzeba razem, trzeba wspólnie, trzeba współpracować. Okazało się, że nie dają wzrostu dzietności trwałego. One dają szansę na zasilenie społeczne i socjalne, ale nie zwiększyły dzietności w Polsce w radykalny sposób. Nie ma boomu urodzeniowego, który by wystąpił. Więc trzeba kolejnego impulsu. Zrobiliśmy badania, przeanalizowaliśmy wiele pracowni badawczych, socjologów, ekspertów. Co jest blokadą do posiadania dzieci dla młodych osób? Brak własnego mieszkania. I to nie w całej Polsce, tylko w niektórych miejscach. A trzeba zrobić program powszechny, który wzmocni zamieszkiwanie na terenach, które się też wyludniają. W miastach subregionalnych, w miastach powiatowych. I my proponujemy, żeby młoda rodzina, która zaczyna swoje życie, <clears throat> przepraszam, ale gardło już po kolejnym spotkaniu zaczyna troszkę szwankować. Chodzą inni, ale w sejmikach w większości kraju rządzimy. Pojawia się też propozycja, a odwróćcie sejmiki, no to będzie może inaczej. Nie przyjmujemy tej propozycji. Są wybory ostatnie samorządowe. Jest gigantyczny atak na PSL, mówienie o likwidacji naszego stronnictwa, o tym, że trzeba nas zniszczyć, zaorać. I później po wyborach też wszyscy wieszczą, tak, bo tych 70 radnych z PSL-u to będą zdradzać, oni za stołki będą przechodzić.
W budżecie, tym, który jest z Unii Europejskiej, nam się udało wynegocjować około 400 miliardów złotych na politykę spójności, wspólną politykę rolną. No to ja liczę, że w kolejnym budżecie będzie tych pieniędzy jeszcze więcej.